Usiądź i zamknij oczy. Wykonaj głęboki wdech i wydech. Głęboki wdech i wydech. Poczuj, jak napięcie z każdym wydechem uchodzi z twojego ciała. Z każdym wdechem odprężenie napływa do czubków twoich palców. Kiedy będziesz maksymalnie odprężony, przypomnij sobie sytuację, w której czułeś się szczególnie wspaniale. Wyobraź sobie tę sytuację. Każdy szczegół. Zobacz wszystko przed sobą. W spokoju. Poczuj wspaniałe emocje. Poczuj je mocniej. Jeszcze mocniej. Tak mocno, jak tylko możesz. Zaciśnij palec środkowy i kciuk na szczycie uczuć.